Dziś pokażę wam najbardziej noskillowe mutacje do postaci Brawl Stars. A zwycięzcą konkursu na Urban Tarę jest dokładnie ta osoba, więc fajnie by było, gdybyś podał swój nick z Discorda, to chętnie wręczę ci nagrodę, ponieważ jak wiecie bardzo i to bardzo dużo osób się nie zgłasza, więc polecam oglądać mój każdy odcinek. A jeśli wy chcecie wygrać taką piękną Urban Tarę, bo tak jak już wcześniej wspomniałem, nie zgłaszacie się, to jedyne co musicie zrobić, to zostawić łapkę w górę, subika z dzwonkiem oraz w komentarzu napisać, jaka dla was mutacja zadymiarza jest najlepsza. A ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam was do odcinka. A więc dzisiaj, tak jak już wcześniej mówiłem, omówimy sobie, albo bardziej przetestujemy sobie trzy mutacje, które są bardzo no-skillowe i pozwolą wam serio wbić wysoką rangę na małych pucharkach. Jak wiecie, w tej chwili na Showdownie, nie wiem czy jak to pewnie jak to oglądacie jeszcze jest, to mamy otóż taką mapę oraz tryb z mutacjami. Ale dlaczego to jest aż takie OP? No bo po prostu mutacje są OP, to nie oszukujmy się, ale są trzy mutacje, a dokładnie dwie, które są na tą mapę bardzo dobre, a jedna mutacja jest taka OP, że po prostu psuje mocno gierkę. A pierwszą, jak widzicie, jest to mutacja Dorico, wbiłem sobie go na 565. Macie tutaj mój dziennik bitew, top 3, top 3, top 5, top 2, top 5, top 2, top 2. No i co, zagrajmy sobie nim, mam na nim siódmą moc, przypominam widzowie, nie jest aż tak łatwo wbijać. Ale uwierzcie mi, że na mapy zamknięte te mutacje są giga, giga OP. Ogólnie dzisiaj przetestujemy sobie trzy, w sensie przetestujemy sobie dwie mutacje, bo jednej jeszcze nie mam odblokowanej, ale będę musiał wam ją pokazać, ponieważ jest no mocna, jest bardzo mocna. Dobra, i dlaczego też one są no-skillowe? Jak widzicie, możemy sobie po prostu odbijać naboje od ścian, no i jedyne co robimy, to tutaj czekamy, aż ktoś padnie. I tak sobie atakujemy i tyle. Możemy jeszcze tam w tego typka walnąć, jeszcze tutaj podbijać. Jak widzicie, no mocne to jest. To jest chyba trochę za mocne. No zobaczcie, co ja sobie robię. Ja po prostu nawalam w ścianę i zabijam każdego. Jeszcze możemy tam walnąć taką salwę, bo jak wiecie, do Rico jest mutacja, że po prostu jak strzeli w ścianę, te pociski odbijają się dalej, co jest giga OP, jak widzicie, no bo po całej mapie sobie latają te pociski i tutaj ludzie nie mają co zrobić. Nie no, to jest za mocne, tak szczerze, to jest to za mocne, wydaje mi się, że na prawie każdy tryb to będzie giga OP. Weźmy tam walnijmy, o tam to poleciało gdzieś, a w sumie git poleciało. W ogóle już sobie pół ulta nabiliśmy, więc bardzo, bardzo przyjemnie. O, tam jest ten następny typo, więc możemy sobie walnąć o to. Nie no, mocno są, widzowie, serio podobają mi się te mutacje, tylko no psują trochę gierkę, bo jak chciałem sobie Lili wbić dzisiaj na tysiaka, no to te mutacje serio mi tutaj przeszkodziły i spadłem sobie na 910, a miałem no 916, ale postanowiłem, że to nie ma sensu serio, bo grałem chyba z no, 20 minut i w 20 minut po prostu jedną gierką spadłem. Więc na pewno na tych trybach, gdzie są mutacje, nie grajcie bez mutacji, po prostu nie opłaca się to.
A tam są typy w ogóle, wszyscy tam są, więc sobie tam. A nie, nie wszyscy, to jest tylko Eve, która też ma OP mutację, no ale czy aż taką no skillową? Nie powiedziałbym. Oj, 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 dobra, ale shitona dostaliśmy od tego. Weźmy jeszcze tutaj jakiegoś ulta, spróbujmy walnąć. No ja też przypominam, że ja tutaj jestem ogólnie na siódmej mocy, więc nie jest aż takie łatwe, jak możecie sobie myśleć. No w sensie jest łatwe, ale no wyobraźcie sobie chłopa na Star Powerze, który po odbiciu właśnie zadaje więcej damage'a. Dobra, drugie miejsce, ja jestem spełniony, plus 10, ja chyba sobie spróbuję Rico podraszować tutaj serio wysoko, bo jak widzicie, łatwo idzie, win streak 6. A następną taką postacią, która jest tutaj giga, giga OP, jest to dokładnie Ruffs. No bo Ruffs ma praktycznie tą samą mechanikę, ale mógłbym rzec, że jest nawet trochę lepszy. Wbijmy sobie go tutaj, zobaczmy w ogóle, jak się nim będzie tutaj grało, ale wydaje mi się, że będzie to giga, giga OP postać. A więc jesteśmy już w gierce i jak widzicie, no Ruffsem gra tutaj jedna osoba, ale nikt tutaj nie, a nie, dwie osoby grają, ale nikt, jak widzicie, nie gra tutaj Rico, więc będziemy mieli tutaj o wiele łatwiej, bo jak widzicie, chyba mamy tyle samo HP. W sensie Ruffs i Rico mają tyle samo HP, z tego co widzę. A nie, tam gra chyba jedna osoba Rico, no dobra. No dobra, nie, tu jest za dużo tych strzałów, ja nie wiem, czy ja to ugram tak szczerze. Co tu się dzieje? Co tu za Armagedon, widzowie? Okej, mógłbym rzec, że jest to trochę za mocne. Nie wiem, czemu mi Rico na przykład szło dobrze, a zaraz go zagrałem Ruffsem i dostałem taką salwę, że no ja nie wiem, co tu zrobić. No ale jak widzicie, no ja ma mocny potencjał, jak no ile tam tych strzałów latało. O, teraz będzie moim zdaniem łatwo, mamy jednego Ruffsa oraz mamy jednego Rico, więc tutaj będzie to nawet łatwe do ugrania. Tak mi się wydaje, więc stoimy w krzaku i po prostu nawalamy do góry. Więc ja bym sobie na pewno dał upgrade'a na siebie. O ile on, w sensie on też, z tego co wiem, ten upgrade zadaje 5 albo 6 tysięcy, przez to, że my mamy tą mutację. Więc jest to giga OP. O, zshitonowaliśmy go. Możemy sobie jeszcze tam walnąć to, żeby tutaj nikt nam nie wszedł. Nie no dobra, mocno to jest. Tak szczerze, jak tu nie ma całego lobby i właśnie Ruffsów lub Rico, no to jest na luzie to do ugrania, tak szczerze. <laughs> Jest to jedna z lepszych mutacji, więc Ruffsa pewnie też sobie tutaj podpuszuję. No od wczoraj z 300 wbiłem sobie go na luzie na 500, więc polecam bardzo serdecznie właśnie te mutacje, no bo jak widzicie, no one są giga, giga OP. I nie wiem, czy nie zmienią tego w taki sposób, że po prostu będziemy mogli wybrać, czy gramy sobie właśnie na mutacjach, czy bez, bo no zobaczcie, co ja tu robię, no. Jeszcze możemy mu tam shitona walnąć z tego, możemy tutaj jeszcze miliard tych salw wysłać mu, pyk, pyk, no i winek. O to chodzi, o to chodzi, widzowie. Więc udało się na Ruffsie wbić tego dużo, a zanim jeszcze przejdziemy do końcowych gierek, to ja bym sobie przetestował ostatnią mutację, bo jeszcze sobie pod koniec pogramy. Wydaje mi się, że Rico, bo Rico to jest lepszy. Jest to w sumie mutacja do Meg, która jest moim zdaniem najbardziej OP mutacją w grze. Zaraz wam pokażę dlaczego, o ile ona będzie tutaj w tym miejscu. No niestety nie ma, więc nie wiem, jak wam to przetestować, ale chyba wiecie, o co mi chodzi. Musiałbym zagrać sobie jakąś zwykłą gierkę i znaleźć Meg. Weźmy sobie Rico. Spróbujmy go wbić sobie na 600. Będzie to moja pierwsza postać, którą serio na małym ranku, w sensie na mojej mocy, Wbije serio wysoko. Jak widzicie, no tutaj są dwie Meg na mutacji, więc zaraz prawdopodobnie pokażę wam, co ona tutaj robi, ale to bardzo przeszkadzało mi w biciu właśnie Lili na 1000 pucharków. Niestety jeszcze tego nie zrobiłem, więc będziecie musieli poczekać jeszcze na odcinek, o ile uda mi się w ogóle to zrobić. <laughs> Nie no, Rafs wysyła we mnie to coś, no jeszcze Angelo tutaj idzie. No to tutaj będzie trochę trudno. Będzie trudniej niż myślałem, ale zaraz zobaczycie, co robi ta śmieszna Meg. Meg, o ile nie umrę. Minus 5. No niestety tak to bywa. Były dwie Meg i musiałem oczywiście umrzeć, bo nie zauważyłem tego ataku, tego Rafsa śmiesznego. No i czy tu jest Meg? No niestety nie ma. No ale mówię wam serio, Meg może tutaj bardzo i to bardzo dużo zrobić. Tym bardziej, że z tego co wiem, to chyba zadaje, no mi chyba zadawała z 5 koła na hita. No ja nie mogę, co ja mam tu zrobić, jeżeli ten atak mnie sięga? Dobra, to jest właśnie ta potęga tego super ataku, w sensie no tej mutacji bardziej. Więc to jest giga, giga mocne. Zobaczmy jeszcze na batalii, bo na batalii też w sumie jest mapa, na której byśmy mogli sobie tego Rico wziąć. Tylko że jest problem, że no ludzie trochę będą wkurzeni przez to, że wezmę sobie Rico na siódmej mocy, a oni będą grać na powiedzmy, no na pewno na dziewiątej, dziesiątej. No jak widzicie, u nich w sumie jest słaby team comp, bo oni tutaj powinni mieć albo Rafsa, albo Rico, inaczej moim zdaniem to jest deadowa gierka. No zaraz zobaczycie dlaczego. Nawet jak ja mam go na siódmej mocy, to ja serio tutaj mogę nim dużo zrobić. W sensie jeszcze nie grałem nim w ogóle na właśnie na tym trybie batalia, ale myślę, że on tutaj robi tyle, ile właśnie ten Rafs. No ale Poco, tak szczerze, chciałbym mutację do Poco, bo jest serio także mega OP. O nie, no dobra, oni nas tutaj zblokowali mocno. Oni to jeszcze wygrają, mówię wam widzowie. Weźmy tam ulta, walnijmy i chyba nam nic niestety nie dał, albo dał. Tylko ten Poco za dużo u nich robi, no ten Poco jest OP, widzowie. To jest też jedna z najbardziej OP mutacji, ale my tu nie mówimy o OP mutacjach, tylko takich no-skillowych, do których nawet nie potrzebujecie nic robić praktycznie, tylko unikać strzały i to na tyle. Bo teraz serio jest bardzo dużo osób na solo, które grają Meg i ja się nie dziwię, bo wydaje mi się, że łatwo teraz ją wbić na 1000 pucharków. Jeżeli macie ją wyekspionowaną, no oczywiście musicie mieć 11 moc, bo inaczej no nic nie zrobicie, ale tak to wydaje mi się, że to jest jeden z łatwiejszych 30 ranków w tej chwili. No musimy poczekać, aż to się skończy, walnijmy tam ulta i myślę, że kogoś możemy tam wyjaśnić. O, ja nie mogę, co ja zresztą zrobił. Tutaj bardziej bierzcie sobie Rafsa na tą batalię, tylko że ta batalia się skończy oczywiście, kiedy wy oglądacie ten odcinek, ale na solo polecam wam bardziej właśnie chyba Rico. Wszystkie gadżety już w ogóle użyłem, więc mocno. Ile ten Sprout zadaje? Ej, on jest chory, że on tyle zadaje, widzowie. Nie, to jest zbyt mocne. Dobra, widzowie, ten do Sprouta też jest giga OP. Ja nie wiem, czy my to wygramy, tak szczerze. Do Rafsa wydaje mi się, że jest lepszy niż do Rico, tak szczerze, widzowie, więc polecam wam bardziej do Rafsa, tylko że wy także nie możecie sobie wybrać, który wydropniecie, a to dlatego, że jest to po prostu losowe. No nie, no 20 sekund zostało, my to przegramy przecież. Dobra, więc polecam wam solo chyba na właśnie tego Rico, myślę, że Rico tutaj właśnie bardziej na solo będzie OP. No oni się już tam kampią, to jest nie do ugrania chyba. Jakbym miał ulta, to może coś by tutaj jeszcze... A dobra, nieważne, bo ta Pam się oczywiście musiała wpierdzielić w nich. A jak widzicie sami, zadałem 45 tysięcy HP, więc mocno tam każdego poobijałem. Tylko że to, że nie miałem na 11 mocy postaci, zrobiło to, że no miałem mało HP i zginąłem 4 razy. Więc ja już wam dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się i nara.